Paulina Strugarek, jestem koordynatorką projektu Tu Pobiedziska TV. Będę czuwać nad tym, aby nasze działania przebiegały zgodnie z planem.
Cześć, jestem Michał, mam 16 lat, interesuję się sportem, który w moim życiu był od zawsze. Teraz jest to kalistenika, ale jestem też również fanem Manchesteru United. Interesuję się również muzyką oraz Stanami Zjednoczonymi, a Stanami akurat dlatego, ponieważ właśnie tam chciałbym zbudować swoją przyszłość oraz zaangażować się tam w politykę. Interesuję się również nieruchomościami oraz czytam dużo książek o tematyce rozwoju osobistego, duchowego, biznesowego oraz biografię różnych ludzi sukcesu.
Hejka, mam na imię Amelia, mam 17 lat oraz chodzę do Technikum Budowlano-Drzewnego w Poznaniu. Moje pasje i zainteresowania to taniec. Od 8 lat tańczę w szkole tanecznej w Poznaniu Born to Dance oraz interesuję się stylizacją paznokci oraz fotografią. W wolnym czasie spędzam je z rodziną oraz z chłopakiem. W każde zimowe wakacje jeżdżę na nartach.
Cześć, ja jestem Alicja i dołączyłam do projektu, bo stwierdziłam, że to będzie fajna przygoda i jak na razie się nie myliłam.
Cześć, tu Franek, mam 15 lat, bardzo lubię robić zdjęcia, interesuję się także psychologią i kinematografią. Do projektu dołączyłem, ponieważ od zawsze interesowałem się telewizją.
Anna Górniak-Kurzowa, ekonomista, pedagog, terapeuta, wolontariusz, lokalna aktywistka. Wiceprezes Stowarzyszenia Iska Pobiedziska, współtwórca Łebskiego Targu Literackich Pobiedzisk, wielu pikników i koncertów oraz różnych imprez charytatywnych w Pobiedziskach. W projekcie jestem po to, aby wspomagać zdolną młodzież, która robi coś fajnego, oryginalnego i pożytecznego dla naszego miasta.